Śnieg i trzaskający mróz. Wyglądana przez wielu bestia ze wschodu w końcu przyszła, choć z piękniejszym, niż by się można było spodziewać obliczem.
Ta zimowa aura będzie razem z nami dziś w nocy, a także jutro. Temperatury w Poznaniu około minus 18, minus 19 stopni Celsjusza, ale to wszystko minie.
I to minie bardzo szybko. Już we wtorek słupek rtęci podniesie się powyżej zera. Niewykluczone jednak, że jeszcze tej zimy będziemy mogli usłyszeć skrzypiący pod nogami śnieg.
W tym roku oczywiście, że jeszcze jest duża szansa na to, że temperatury oscylujące wokół minus 10, minus 11 stopni Celsjusza mogą się zdarzyć. Nie zapominajmy, że cały luty przed nami.
Z czego według ekspertów powinniśmy się cieszyć, bo najbardziej mroźna i śnieżna zima od kilku lat będzie miała pozytywny wpływ na przyrodę.
Nasze piękne sosny, nasze wszystkie drzewa, modrzewie, to one są drzewami, które zimą wymagają temperatur ujemnych.
Bo bez nich karłowacieją i niszczeją. Taka aura może mieć też zbawienny wpływ na nękającą nas suszę hydrologiczną.
Nasze rzeki wysychają, bo brakuje właśnie tej retencji pozimowej. No a w tym roku ona będzie wspaniała.
Mroźna, ale słoneczna pogoda zachęciła poznaniaków do spacerów i małych zimowych szaleństw. Dzisiaj górka, choćby i najmniejsza, stawała się namiastką stoku.
Za chwilę będzie na plusie i tyle będzie z tej zimy, a że w Poznaniu rzadko, rzadko jest zima, to wykorzystujemy każdą chwilę.
Oczywiście, że korzystamy, a w szczególności dzieci.
W szczególności, ale nie tylko. Dzisiaj zawrotne prędkości na sankach osiągali poznaniacy w każdym wieku.
Myślę, że na równi się bawimy my i dorośli, i dzieci.
A co ci się najbardziej podoba?
Zjeżdżanie i wywrotki.
Które nie zawsze kończyły się dobrze. Przynajmniej nie dla sanek. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.